Na Dolnym Śląsku notowany jest regularny spadek bezrobocia. Pracodawcy mają nawet kłopoty ze skompletowaniem załóg. Jednak to nie rozwiązuje problemów młodych, wykształconych ludzi. Często nawet z dwoma ukończonymi fakultetami znajdują zatrudnienie jako sprzedawcy czy kelnerzy. Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy zorganizował konferencję, z której wnioski mają pomóc absolwentom w regionie.
Tak naprawdę chcemy zwrócić uwagę na nowe technologie, które dają bardzo często zarówno wskazówki, jak i dają też możliwości powstawania nowych zawodów, o których można powiedzieć, że w momencie, kiedy podejmujemy decyzję o kształceniu, tak naprawdę nie mamy pojęcia.
Moje marzenia to zdecydowanie była weterynaria. Co prawda rodzice chcieli mnie pchnąć w stronę medycyny ludzkiej, stomatologii, tych podobnych tematów. Natomiast po tym, jak rozpoczęłam studia weterynaryjne, to zdecydowanie to, co właśnie mi porwało i serce, i duszę, i rozum, i 100% swojego czasu spędzam po to, żeby być jak najlepszym weterynarzem.
Wybiją się tylko osoby najlepsze. Trzeba być ekspertem, trzeba coś wiedzieć, trzeba mieć do tego dryg, trzeba być w stanie wstać w środku nocy, poświęcić swój czas, poświęcać często gęsto bardzo dużo tego czasu, aby wiedzieć coś więcej, coś ponad.
Chciałam zostać aktorką, ale no niestety rodzice tak jakby wybili mi to z głowy, no bo zawód niepewny, więc zdecydowałam się na pójście na kierunek taki biologiczno-chemiczny do liceum. W pewnym momencie było tak, że chciałam zostać lekarzem. Tak się zastanawiałam, co ze sobą zrobić. No i zupełnie nie wiedziałam za bardzo jak. I tak zobaczyłam biotechnologię na Uniwersytecie Przyrodniczym. I ja mówię, no to czemu nie?
Jeszcze w liceum nastawiałem się na bardziej topowe i dużo lepiej znane kierunki typu budownictwo, geodezja. Natomiast ukierunkowałem się trochę bardziej realistycznie, aczkolwiek już na samym początku studiów, kiedy zacząłem wdrażać się w temat tego bezpieczeństwa i swojego kierunku, okazało się jasne, że trafiłem akurat w to, co chciałem robić, czym się zajmować i czym będę chciał się zajmować w życiu zawodowym.
Jeżeli chodzi o planowanie pracy i swojej kariery, to myślę, że to można zobrazować sobie na zasadzie pędzącego pociągu. Pędzący pociąg jedzie jednym torem, ale ma różne odgałęzienia. Także jeżeli plan A nie wypali, ja mam plan B, a następnie C. Plan C to może powiem szczerze, to jest taki plan, który mam nadzieję, że się nie zrealizuje, czyli wyjechanie z kraju.
Jest ciężko teraz już, a jeszcze później może być jeszcze ciężej, żeby znaleźć tą pracę taką, jaką się chce. A no, jak rozmawiam ze znajomymi, to oni też nie chcą wyjeżdżać z Polski. No to jest nasz kraj, tu się urodziliśmy, ale jak widzą perspektywy, których nie mają, to robią to, że po prostu no, wyjeżdżają i zasilają rynki pracy innych państw. No taka jest prawda.
Z jednej strony powinni się kierować potrzebami rynku, zdrowym rozsądkiem, bo to przynosi korzyści, ale z drugiej strony pasją również, bo praca oczywiście zapewnia środki do życia, ale powinna też interesować po to, żeby nie było wypalenia zawodowego, po to, żeby jakość życia była wysoka.
Należy śledzić nowe technologie, należy interesować się nowościami w tym zakresie, po to, żeby być może w przyszłości mieć dobrze płatną, fajną, adekwatną do potrzeb rynku pracy pracę.
Wchodzimy w takie czasy, gdzie roboty są, można powiedzieć, powszechne. Przed tym nie uciekniemy. To jest coś, co wkracza w nasze życie. Ta obecność robotów będzie coraz bardziej powszechna. Musimy tylko zastanowić się, w jaki sposób tą naszą egzystencję razem z tymi tworami, które w tym momencie są jeszcze naszymi tworami, w jaki sposób zorganizować tak, żeby ona była z korzyścią dla nas.
A można z tobą chodzić na imprezy?
Gdzie tam?
Te automaty, one już teraz wypierają. Gdzie człowiek to robił, teraz robi to maszyna i wystarczy tylko jedna osoba do jej obsługi i kontrolowanie tego, czy ona to dobrze robi.
Postępująca robotyzacja, czy to w przemyśle, czy w różnych miejscach ogólnie życia człowieka, co prawda powoduje, że niektóre zawody znikają, ale są zwykle zawody, które wymagają mniej umiejętności, gorzej płatne, bardzo rutynowe. Za to pojawiają się nowe zawody, które wiążą się z dużo ciekawszymi zadaniami, które niosą ze sobą dużo większe profity finansowe. No i właśnie takich zawodów będzie coraz więcej i jakby w ich stronę trzeba się kierować, po prostu wybierając swoją ścieżkę zawodową.
Wszyscy w chwili obecnej stykamy się na przykład z wszystkimi zawodami związanymi z mediami społecznościowymi chociażby. Tutaj jako przykład mogę podać chociażby korporacje taksówkarskie, które dotychczas funkcjonowały w sposób tradycyjny. W tej chwili mamy Ubera, który staje się konkurencją. Zupełnie inaczej to funkcjonuje, a sądzę, że 10 lat wstecz, nawet 10 lat wstecz, nie mówiąc o 15-20, o czymś takim w ogóle nie było mowy i nie myśleliśmy o tym. Więc też te nowe technologie w komunikacji, tak, tutaj pola, które dają wszelkie media społecznościowe, czy też praca właśnie w tym zakresie, są też kierunkami, o których wcześniej zupełnie nie myśleliśmy.
Nie ukrywajmy, w momencie, kiedy studia zaczęły być na topie i co druga osoba kończąca szkołę średnią chodziła na studia, nawet nie tyle co druga, jest ich dużo więcej. Mamy bardzo dużo specjalistów albo osoby mieniące się specjalistami z wysokich dziedzin. Nie mamy takich typowych fachowców od naprawienia nam kranu, od naprawienia nam instalacji grzewczej. Takie osoby, jeżeli są dobre w tym, co robią, znajdą dla siebie drogę. Natomiast uważam, że rynek pracy będzie otwarty w każdej dyscyplinie dla osób, które są naprawdę w tej dziedzinie dobre.
Podasz mi rękę? Przywitamy się.
Witam. Mnie zawsze roboty interesowały. Gdzieś tam na Discovery się oglądało różne ciekawe programy o walkach robotów, o tego typu rzeczach, jakieś ciekawe konstrukcje. No i w zasadzie już gdzieś tam w liceum myślałem, że jak podoba mi się fizyka, matematyka, jakieś zajęcia techniczne, no to warto pójść na Politechnikę po prostu. Oczywiście nie wiedziałem jeszcze, na jaki kierunek, nie wiedziałem, z czym dokładnie je się automatykę robotyki, jak to wygląda. I okazało się, że to nie jest budowanie robotów do walk, tak jak to wyglądało w Discovery, ale okazało się, że to jest to bardzo ciekawe. No i okazało się, że to jest bardzo dobry wybór i po prostu spodobało mi się to, jakby dalej kontynuuję swoją ścieżkę zawodową w tym kierunku właśnie.
Dolnośląski rynek pracy to tak naprawdę w tej chwili rozwija się tak, że wszyscy <laughs> mają szansę. To trudno powiedzieć, że... Znaczy oczywiście bardzo dużo miejsc pracy tworzy się w obszarze tych centrów usług wspólnych. To są duże korporacje, które tworzą tutaj potężne centra i zatrudniają tysiące ludzi. I właściwie absolwenci uczelni ekonomicznych znajdują pracę od razu. Natomiast jak potoczy się ich dalsza kariera, to też zobaczymy, jak ten rynek się będzie kształtował w dalszych latach.
Jeżeli chodzi o nasze wsparcie osób, które chciałyby otworzyć działalność gospodarczą, mamy możliwość przyznania dotacji bezzwrotnej w kwocie do sześciokrotności przeciętnego wynagrodzenia. To jest kwota około 25 tysięcy złotych maksymalnie. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje, może być mniej. Natomiast 25 tysięcy jest to kwota maksymalna. Plus w przypadku projektów, które są u nas realizowane przez właśnie organizacje pozarządowe czy agencje zatrudnienia, dodatkowo można ubiegać się o roczne wsparcie w utrzymaniu tej działalności. To są tak zwane koszty stałe i to jest kwota około kolejnych 20 tysięcy, czyli łączne wsparcie na założenie działalności gospodarczej i utrzymanie jej przez co najmniej jeden rok to kwota blisko 45 tysięcy złotych. Należy być osobą, która co najmniej rok czasu nie prowadziła tej działalności gospodarczej. To jest jeden z pierwszych warunków. Drugi istotny jest taki, że należy być albo osobą bezrobotną zarejestrowaną w Powiatowym Urzędzie Pracy <clears throat> lub osobą, która zwyczajnie nie jest zarejestrowana w tym Powiatowym Urzędzie Pracy, natomiast nie ma pracy, tak? Czyli zwyczajnie oświadcza się, że tego zatrudnienia nie posiada. I mamy dwie formy wsparcia. Jeżeli chodzi o osoby młode, to w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój jest jedna ścieżka, to są powiatowe urzędy pracy, druga ścieżka to są operatorzy, którzy przyznają tą dotację. Lista tych operatorów znajduje się na stronach chociażby Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy, czy też w punkcie informacyjnym można taką informację uzyskać. Rekrutacje trwają, są w tej chwili nabory do tych projektów, więc kto jest zainteresowany, to zachęcam, ponieważ Poszukują osób do objęcia wsparciem w tej chwili realizatorzy. No a druga ścieżka, tak jak powiedziałam, to są właśnie powiatowe urzędy pracy, gdzie zarejestrowany bezrobotny od razu to wsparcie otrzymuje. Z tym, że różnica jest taka, że w powiatowych urzędach pracy nie ma możliwości ubiegania się o ten roczny koszt wsparcia utrzymania działalności gospodarczej.
Oczywiście są takie przykłady, można podawać osób, które od zawsze wiedzą, kim chciałyby zostać w przyszłości. Natomiast bardzo często to jest efekt jakiegoś przypadku czy pewnego odkrycia na różnych poziomach tak naprawdę swojego życia, czy w szkole średniej, na studiach, czy bardzo często po. I my dzisiaj musimy także być z punktu widzenia rynku pracy, z punktu widzenia przedsiębiorcy, musimy być przygotowani do tego jako pracownik, do tego, żeby potrafić się bardzo szybko przekwalifikować.
Jak pracujemy nad osobami młodymi, które są w trudnej sytuacji na rynku pracy? Przede wszystkim dość wnikliwie staramy się przeanalizować sytuację tej osoby. Nie podajemy rozwiązań, że tak powiem, sztampowych, sztandarowych na zasadzie, a może jakiś kurs florystyki, kasa fiskalna i to pomoże. Od tego odchodzimy już. Bardzo często staramy się zdiagnozować tą sytuację, a więc jeżeli barierą w podjęciu zatrudnienia czy w aktywnym poszukiwaniu pracy jest posiadanie małego dziecka do lat 3, staramy się, proszę Państwa, sfinansować koszt opieki żłobkowej. Jeżeli problemem jest opieka na przykład nad osobą niepełnosprawną, bo też takie osoby się zdarzają, wówczas staramy się znaleźć asystenta do opieki nad tą osobą, po to, żeby tę osobę zaktywizować. Mało tego, praca tych doradców właśnie skupia się też na tym, żeby pokazać ścieżki kariery takiej osoby, co należy zrobić, żeby podnieść swoje kwalifikacje, zmienić te kwalifikacje, zupełnie się przebranżowić na przykład. I to się udaje coraz częściej, no bo rzeczywiście bezrobocie spada.
13 Metro Wysoko Site, 13 Metro Odległo Site.
Roboty w pewnym momencie rzeczywiście zastąpią lub już zastępują pracę człowieka. My na przykład tego drona wykorzystujemy do badań termowizyjnych budynków. Kiedyś te badania były no, takie, powiedziałbym, nie dość, że czasochłonne, no i wymagały zaangażowania jakiegoś dodatkowego sprzętu. Teraz natomiast wystarczy tylko ten dron skierować tą kamerkę, którą zamontowaliśmy tutaj, doposażyliśmy tego drona i w zasadzie badania wykonuje się, powiedziałbym, bardzo przyjemnie, latając sobie naokoło budynku.
Szkolenia, które są w tej chwili proponowane właśnie w powiatowych urzędach pracy między innymi, czyli te, które są kierowane do bezrobotnych, między innymi dotyczą obsługi takiego urządzenia, jakim jest obsługa dronu. Jest to nowa perspektywa właśnie, wynikająca też z nowych technologii.
Oferta dla każdego. Dla Można wykonywać loty w celach tak naprawdę zabawy, można wykonywać loty w celach komercyjnych, można wykonywać loty w celach naukowych. Także naprawdę tutaj zakres, że tak powiem, odbiorców jest no, tak samo jak możliwości tych maszyn nieograniczone.
Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy przeznacza środki nie tylko dla osób bezrobotnych, czyli zarejestrowanych w powiatowych urzędach pracy, także wspieramy swoimi działaniami przedsiębiorców i ich pracowników. Podnosimy kwalifikacje osób pracujących. Kwalifikacje, które są dostosowane do na przykład rozwoju konkretnej firmy, w której są zatrudnieni i to z firmy wypływają tego typu propozycje, ale także na przykład w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego w tej chwili kończy się nabór na projekty, które będą pozwalały osobom pracującym, które chcą z własnej inicjatywy podnosić bądź zmieniać swoje kwalifikacje, na to, żeby na przykład z tego typu obsługi drona również się kształcić.
Czasami mam takie poczucie, że nie do końca jest istotne, jaki kierunek się skończy, czy jaką posiądzie się wiedzę, ale bardziej chodzi o tą umiejętność ciągłego uczenia się i dostosowania się do otaczającej rzeczywistości.
To mój ulubiony film. A twój?